Nadal to są tylko zapewnienia, ale najważniejsze, że w rozmowach na linii gmina Wrocław Koszykarski Śląsk jest nić porozumienia i chęć finansowego wsparcia.
Oczywiście dziś jeszcze za wcześnie na konkrety, ale jedno jest pewne, Wrocław koszykówką stoi i będzie stał. Jest deklaracja pana prezydenta o wsparciu.
Te konkrety powoli jakoś się tam zawiązują, natomiast no jest to naprawdę no, taka sprawa, na której nam również zależy na tym, żeby nie odbywało się to błyskawicznie i bez, bez jakiejś takiej organizacji. Staramy się to wszystko szczegółowo, dokładnie omówić, żeby, żeby w przyszłym sezonie już przy wsparciu miasta, mam nadzieję, Śląsk Wrocław z powodzeniem walczył w Ekstraklasie.
Przedstawiciele Śląska chcą, by miasto rocznie przekazywało na klub dwa miliony złotych, ale na ostateczne decyzje trzeba jeszcze poczekać. Jak długo nie wiadomo, w czerwcu zacznie się budowa zespołu na kolejny sezon.
Myślę, że przy tak trudnym budżecie i dopiętym budżecie znajdziemy środki, które pozwolą wspierać wrocławską koszykówkę.
W Śląsku nikt nie ukrywa, że po awansie do Ekstraklasy kolejnym celem koszykarzy będzie powrót na sam szczyt,
Każda złotówka, która trafi do Śląska, spowoduje, że ten klub będzie silniejszy, że będzie miał większe możliwości. Mamy nadzieję, że będzie walczył o Mistrzostwo Polski.
na które we Wrocławiu kibice czekają już od dziesięciu lat.